Z naszą kamerą przenieśmy się teraz do wnętrz Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach. Ta placówka oświatowa już od kilku lat organizuje akcję o oryginalnej nazwie Wampiriady. Odbywają się w tym miejscu na przestrzeni ostatnich miesięcy bardzo często. Główny cel tych spotkań nie tylko uczniów Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach, ale także mieszkańców sołectwa to honorowa zbiórka krwi oraz szukanie dawców szpiku. Kolejny raz w Panoramie Chodzieskiej odwiedzamy wnętrza Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach. Tym razem jednak nie będziemy rozmawiali o międzynarodowych przedsięwzięciach, a o akcji, która także wpisuje się już od wielu lat w życie tej właśnie szkoły. Mowa tym razem, panie dyrektorze, o kolejnej wampiriadzie, bo tak w cudzysłowie to wyjątkowe przedsięwzięcie oceniamy i nazywamy.
Tak, co do Komeniusów to spotkamy się już niedługo, za 2 tygodnie na kolejnej wizycie u nas w szkole. Natomiast to wydarzenie, które miało miejsce w szkole, faktycznie jest wydarzeniem nietypowym. Połączyliśmy akcję oddawania krwi zbieraniem podpisów pod deklarację honorowych dawców szpiku kostnego i ta akcja jest o tyle nietypowa, że po raz pierwszy wyszliśmy bardzo szeroko poza szkołę. Sama skala przedsięwzięcia nas na tyle zaskoczyła, że jak zaczęliśmy bodajże o godzinie 8, to skończyło się to prawie przed godziną 16. Ale o szczegółach myślę opowiedzą nasi koordynatorzy, pan Paweł Wołoszyn i pani Izabela Góra w szczegółach dokładnie opowiedzą, co to się działo.
No właśnie, są z nami dzisiaj pedagodzy tej wyjątkowej szkoły, bo tak o niej często mówimy. Wydawałoby się, że honorowe krwiodawstwo to dzisiaj przedsięwzięcie, które nie jest popularne. Na pewno popularne nie jest wśród młodych ludzi. Te wydarzenia, które odbywają się we wnętrzach tej szkoły, pokazują, że jest zupełnie inaczej.
W tym roku nasza akcja miała wyjątkowy charakter, ponieważ rejestrowaliśmy dawców szpiku dla naszej koleżanki Sylwii Piotrowskiej, która jest uczennicą naszego gimnazjum. W tej chwili przebywa w szpitalu w Poznaniu i czeka na swojego bliźniaka genetycznego. Zarejestrowaliśmy 9 osób. To pokazuje, że młodzież musi być w pełni świadoma swojej decyzji, w 100%, ponieważ to decyzja na całe życie. My jesteśmy dumni, oczywiście przeszczęśliwi, dlatego że nasza młodzież okazuje się być młodzieżą pełną empatii, dla której życie ludzkie ma nadrzędną wartość, ponieważ do serca wzięli sobie tę tegoroczną, to wydanie akcji i dużo osób się zarejestrowało i dużo osób oddało krew.
Tę akcję organizujecie Państwo już od wielu lat. Czy z roku na rok młodych ludzi przybywa? Tych, którzy chcą honorowo oddawać krew i tych, którzy podpisują deklarację szpiku?
Tak, tych osób jest coraz więcej. Jak startowaliśmy z akcją, tych osób, które oddawały krew, było kilkanaście. Akcja, która odbyła się wczoraj, zarejestrowało się ponad 40 osób, głównie uczniowie, nauczyciele, pracownicy naszej szkoły, ale także, jak wspomniał pan dyrektor, także osoby spoza, między innymi kilku strażaków, mieszkańcy naszego miasta, także sporo osób, absolwenci, tak, rodzice, <clears throat> także sporo osób spoza szkoły również tą krew oddawało. Jak obliczyłem, w ostatnich kilku latach udało się zebrać ponad 50 litrów, co myślę tutaj świetnie koreluje z 50-leciem naszej szkoły, która przypada w tym roku.
Panie Pawle, pewnie niepotrzebne pytanie. Będzie kontynuacja w przyszłym roku, czy jeszcze może w tym roku szkolnym?
Tak, oczywiście planujemy powtórzyć akcję z jeszcze większym rozmachem pod koniec roku kalendarzowego. Myślę o listopadzie lub grudniu. Chcielibyśmy pobić kolejny rekord. Wczoraj udało się zebrać aż 12 litrów. Myślę, że każda akcja będzie pobijać kolejne rekordy.
Odwiedzajmy w takim razie stronę internetową Zespołu Szkół Licealno-Gimnazjalnych w Ratajach. Tam pewnie szczegółowe informacje, informacje także dotyczące kolejnej akcji związanej z honorowym krwiodawstwem. Za dzisiaj bardzo dziękuję i pewnie do zobaczenia.
Tak, myślę, że to wskazanie na media społecznościowe jest bardzo cenne. Od powieszenia komunikatu o tej wczorajszej akcji do chwili obecnej obejrzało komunikat 1500 osób. Poprzez panel administratora widzimy, skąd te osoby się logowały. Także mnie to osobiście cieszy, bo o ile pierwszy raz wychodziliśmy na miasto, mieliśmy obawy, jak ludzie przyjmą tego typu deklaracje. W chwili obecnej już nie ma żadnych obaw, a dodatkowo lokalna społeczność integruje się z tym, o którym tutaj pani Iza wspominała, zdarzeniem, że również to zdarzenie dotknęło naszą uczennicę. To nas podbudowuje, że idziemy w dobrym kierunku i na pewno ta akcja będzie nagłośniana coraz bardziej.
Po raz kolejny w naszej szkole odbywa się akcja honorowego oddawania krwi. Jest to już 15. edycja, jak dobrze liczymy. Te akcje odbywają się w naszej szkole dwa razy do roku. Pod koniec, gdzieś w okolicach listopada, grudnia i w okolicach kwietnia, maja. W tym roku jest ogromne zainteresowanie, ponieważ wyszliśmy do społeczności lokalnej, między innymi do strażaków, tutaj z Komendy Chodzieskiej, do policjantów, także oprócz uczniów i pracowników naszej szkoły, także funkcjonariusze i Straży Pożarnej, i Policji Państwowej z naszego miasta w tej akcji wezmą udział. Wyszliśmy także do mieszkańców wsi naszej, w której nasza szkoła się znajduje, także jesteśmy w kontakcie z panią sołtys, dlatego też zobowiązała się i obiecała nam, że postara się tą akcję poprzeć. Do tej pory udało nam się zebrać kilkadziesiąt litrów krwi, także jest to bardzo, myślę, udana akcja. No, jak widać przed drzwiami tłumy osób oczekujących i chętnych na nie tylko oddanie krwi, ale także na rejestrację, zarejestrowanie się jako dawcy szpiku. Tak jak w poprzednich edycjach, oprócz reklam w postaci plakatów, także Informowaliśmy społeczność, także mieszkańców poprzez media społecznościowe, także taka propaganda szeptana, bo także widzę, że wiele osób, kolegów, koleżanek, także również w taki sposób się te osoby wciągają do tej akcji.
Chciałabym komuś pomóc i uratować komuś życie. Może się komuś moja krew przydać. Mam nadzieję, że się przyda i zachęcam wszystkich i gorąco polecam oddawanie krwi. Jest to naprawdę bardzo fajna sprawa i od razu człowiek się lepiej czuje.
W tym roku nasza akcja ma szczególne znaczenie, ponieważ rejestrujemy dawców szpiku dla naszej szkolnej koleżanki Sylwii Piotrowskiej, która obecnie przebywa w szpitalu w Poznaniu na oddziale hematologii i onkologii dziecięcej, czekając na swojego bliźniaka genetycznego. To jest jedyna szansa, aby móc uratować jej życie. Oddawanie krwi i rejestracja dawców szpiku jest o tyle ważna, ponieważ jest to jedyny lek, którego nie można wyprodukować i jest to jedyna szansa, aby ratować ludzkie życie. Nasza szkoła tak bardzo angażuje się w tego typu działalność, ponieważ jesteśmy szkołą promującą zdrowie. Mamy zaplecze, robimy tę akcję od lat. Tutaj w 100% próbujemy pomóc ludziom, którzy czekają na swoją jedyną szansę w życiu.